Dzień dobry moi drodzy. Witam serdecznie na takim odcinku skromniutkim za trzydzieści złotych, dwie zdrapki za dziesięć, dwie zdrapki za pięć. Jakie mam, to widzicie. <laughs> Numerki za chwilkę będę Wam podawać. Oby coś tu było, to będzie miło. Tak mi się zrymowało. Nagrywam wieczorem, więc lampa może się odbijać, bo zawsze nagrywam wtedy, kiedy mam czas. Często są odcinki właśnie moje nagrywane wcześniej, a dzisiaj akurat tak się złożyło, że nagrywam wieczorem. Zdrapki trochę zgniecione, bo złożone na pół do torebki, <laughs> ale chyba damy radę. I Love Neon Cash numer dwadzieścia dziewięć. I tu szukamy, kurczę, akurat złożone w tym miejscu, gdzie są cyferki, ale może będzie dobrze. jedenaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa i trzydzieści jeden. Coś takiego poszukujemy. Jest trzydzieści trzy, trzydzieści cztery i jeszcze taki pliczek pieniędzy można znaleźć. dwadzieścia trzy, blisko krąży i nie może trafić. I dwanaście. Też było blisko. Coś mi się tu przesuwa. Czekajcie, muszę... O. Dobra. I drugi rządek mamy dwadzieścia osiem. dwadzieścia dwa jest wygrana. Krążyło, krążyło, w końcu trafiło. I jeden i trzynaście i pod dwadzieścia dwa piąteczka. Pięknie się zaczyna. Zobaczymy, jak się skończy. B B. Pierwsza piątka jest. Teraz dużo kasy. Zobaczymy, czy dzisiaj wydrapiemy dużo kasy. Numer dwadzieścia jeden. Jest trzynaście, dwadzieścia, szesnaście i osiem. I teraz tutaj dobrze trafić, to by było dobrze. trzydzieści sześć, czternaście, jest plik, druga wygrana zdrapka, pięknie, dwa i siedem. Drugi rządek jest sześć, dwadzieścia dwa, osiemnaście, trzy i jedenaście, a pod plikiem kryje się kolejna piąteczka. Elegancko, zdrapki za piątkę, D D.
Ekstra. Teraz zdrapki za dziesięć złotych. Różowe diamentowe numer osiemnaście. I tu poszukujemy siódemek. Siódemki. Zgłaszać się jest sześć, pięć, osiem, dwa. Proszę bardzo, na zawołanie. Jest siódemka. No jeszcze siódemki. Zgłaszać się siódemki, wszystkie, które tu są. pięć, sześć, trzy, dwa, cztery, osiem, trzy, pięć, sześć i dziewięć. Jest jedna siódemeczka i pod nią kryje się dziesięć złotych. Wszystkie zdrapki dają swój zwrot. <laughs> Pięknie. Trzy razy B. Bardzo ładnie. I perły rubiny numer trzynaście. Czy również pójdą w ślady zdrapek pozostałych? Oby tak było. To by było rewelacja. Szukamy dziewiętnaście, osiemnaście, dwadzieścia dwa, jedenaście i dwadzieścia cztery. I co ja tutaj znajduję? piętnaście, dwadzieścia osiem, trzydzieści trzy, dwadzieścia trzy i trzydzieści dwa, trzydzieści cztery. Ja nie mam trzydziestek wcale, czternaście też nie potrzebuję, dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć, dwanaście. Trzeci rządek dwadzieścia sześć, szesnaście, trzydzieści siedem, trzydzieści pięć, trzydzieści dziewięć i ostatnia nadzieja w ostatnim rzędzie trzynaście, siedemnaście, trzydzieści osiem, dwadzieścia jeden i trzydzieści sześć. No to w tej zdrapce to same tylko boki znalazłam. X i W kontrolne, ale ogólnie wynik rewelacja. Z czterech zdrapek wygrały trzy.
Każda dała zwrot, ale nie jest źle. Nawet zwroty bardzo cieszą. Z trzydziestu złotych odzyskane dwadzieścia. Perły rubiny jedynie. Strasznie uparta zdrapka ostatnio. Kiedyś była dla mnie szczęśliwa, teraz nie chcę być szczęśliwa. Pięknie Wam, kochani, dziękuję za oglądanie i serdecznie zapraszam na kolejne odcinki. Pa!